Hejterze kanału OLI Games. Mam prośbę do ciebie i pytanie. Okej, okay, jakie to się dzieje? No? Hejterze, który mnie hejtuje z filmu Brawl Stars. No? No, co się dzieje, kurde? Pytanie brzmi, czy hejtujesz OLI Games? Tak, on yy, hejtuje mnie. Jeśli to oglądasz ten Brawl King, tak się chyba nazywasz, i mi pisałeś, że mam słabe filmy, to proszę, weź przestań. A prośba taka, abyś to o, robić przestał. Tak. No, masz to przestać robić. Hejterów nie przyjmujemy do kanału OLI Games. Hejterów wyganiamy. I się nie przejmujemy. Ich zgłaszamy. Skomentuj odpowiedź pod tym filmem, hejterze. Tak. Proszę. Tak, tak. To tyle. Okej, okej, pa. A ty, hejterze, to lepiej już mnie nie hejtuj. I teraz ciebie. I, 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 i. Okej, a, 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 tak, strzelaj, strzelaj.